Strategiczne aspekty negocjacji. O co chodzi? Porównując do walki militarnej. I to jest naprawdę dobre porównanie. I to niezależnie od tego, czy współpracujemy, naprawdę, czy współpracujemy, czy się konfrontujemy. Jest jakiś strateg, generał, który obmyśla plany, jakieś taktyki się potem obmyśla, żeby realizować kolejne, osiągać kolejne punkty strategiczne. I uwaga, gdzieś w końcu któryś żołnierz strzela. I częste myślenie o negocjacjach, jakby można jakby w dwie, w dwie, w dwie skrajności popaść, popełniając ostatecznie błąd, bo muszą, musi być wszystko. Możesz być, właśnie studi- studiujesz tylko strategie, jakie są i tak dalej, ale tak naprawdę stajesz przed człowiekiem i nie wiesz, co powiedzieć. Czyli nie umiesz strzelać po prostu, tak? Nie jesteś tym żołnierzem dobrym. Albo odwrotnie, umiesz strzelać, ale przegrywasz strategicznie, bo inny dobry, dobry generał w ogóle nie ma walki, nie ma żadnych strzałów, a przegrałeś. Bo tak to zrobił, tak, tak ustawił kontekst, tak sam się ustawił w pozycjach, że właściwie widzisz, no nie ma sensu walczyć, bo przegram. No i nie strzelasz. I przegrałeś bez strzału żadnego, tak? Czyli jakby cała sztuka, że to myślenie strategiczne to jest takie myślenie, próbuję przewidzieć, jak zareagujesz, gdy ja coś zrobię. Przed każdym moim ruchem próbuję przemyśleć, co zrobisz, gdy ja coś zrobię. Muszę w efekcie działać wolno. I tutaj też pokażę jakieś, kilka takich, takich strategii, takich wprost, typu, że jak, jak, jak można planować strategię, typu, że chcesz podwyżkę zdobyć, tak? I jak to się, się można sobie po prostu planować dokładnie kolejne punkty, które musisz osiągnąć i nie robisz następnego, dopóki tego nie osiągnąłeś. A potem siadasz przed, przed szefem, właściwie szef się spodziewa, żeby ci gadali o podwyżce. To tak samo jak dobra strategia zwalniania człowieka jest taka, że człowiek, który z tobą siada na rozmowę, wie, że prawdopodobnie będzie zwolniony, bo mówiliśmy o tym od dawna.